Cześć, ja jestem piatas5. Jest ze mną moja siostra Ola, przywitaj się, Ola.
Cześć.
To jest kolejny odcinek Zapytaj Piatasa. Siostra będzie zadawać mi pytania, ja będę odpowiadał. W sumie fajnie wyszło, bo chciałem zrobić to wcześniej, a tak pisaliście, czy nagram taki odcinek z siostrą, więc no w sumie tak fajnie wyszło. Tak więc proszę pytania, będę musiał się trochę jakby zbliżyć tutaj, żeby było słychać pytanie.
To będzie słychać.
Dobra, no.
Jakiego typu gry najbardziej lubisz? Jeżeli umiesz odpowiedzieć, to jaka jest twoja ulubiona gra? Proszę o odpowiedź, pozdrawiam. Czytać to też, Niki?
To nie, to będę wstawiał w prawy górny róg, to będzie ładnie widać, kto to zapytał, bo nie chcę przekręcać nazwiska czyjegoś albo niku. Tak więc, jakiego typu gry lubię najbardziej? Najbardziej lubię strzelanki, nawalanki. <laughs> Ale ja w ogóle w sumie wszystkie gry lubię. Nie przepadałem za RPG-ami jakoś od jakiegoś czasu. Nie bardzo mi wchodziły tego typu gry właśnie. No ale znalazły się też takie fajne różne tytuły, które bardzo lubię. Hack and slashe też polubiłem, jak od jakiegoś czasu też lubię pograć czasami. Ale ogólnie to wszystkie, naprawdę. Wszystkie lubię gatunki. Przygodówki, strzelanki, nawalanki,
Sami surikatę.
sami surikatę.
<laughs>
I moja ulubiona gra... To zależy, bo to według różnych tytułów, nie? Jeśli chodzi o otwarty świat, możliwości, to oczywiście Minecraft byłby ulubioną grą. <laughs> Jeśli chodzi o horror, czy o jakieś straszne właśnie, to chyba Amnezja jednak, Amnesia. Także wszystkie gry lubię, naprawdę, bardzo.
Skończ.
<laughs> Skończę.
Następne pytanie. Jaki gatunek muzyczny preferujesz? Tylko bez nie słucham gatunków, jeśli można.
To jest akurat łatwe pytanie, bo słucham rocka, metalu i Michaela Jacksona. To są trzy <laughs> gatunki muzyczne, które lubię. Nie, poważnie.
Michael Jackson to gatunek.
<laughs> No, dokładnie. Znaczy nie, bo tak, rocka słucham, metalu słucham i to w sumie najczęściej, w sumie ulubione gatunki. I osobno do tego słucham jeszcze Michaela Jacksona, tak, to jest śmieszne dosyć, bo z pop...
To się nazywa pop.
To wiem, że to jest pop, ale to jest specyficzny pop i to jest pop, który dzisiaj strasznie nie pasuje do dzisiejszych czasów. I on jest bardzo, bardzo ciekawy i to jest jeden z najlepszych właśnie rodzajów w sumie popu. Także Michael Jackson i te gatunki wcześniej co wymieniłem. Na siłę próbowałem reggae słuchać, ale nie, no sorry wszystkich tych, którzy słuchają reggae, ale nie mogę. Nie daję rady.
Nie przyznaję się do brata.
<laughs> Nie umiem słuchać reggae.
Trzecie pytanie. Planujesz jakieś nowe serie? Zakończysz kiedyś Cryostasis? Czy masz z nim za dużo problemów? Dlaczego zacząłeś nagrywać horrory? Lubisz się bać?
Planuję, tak, planuję, ale w sumie to dosyć stare pytania są jeszcze, bo <laughs> naprawdę nie nadążałem za nimi. Zakończyłem Cryostasis i Nie, nie było problemu, znaczy były problemy, <laughs> znaczy były problemy, które tam ogarniałem, wiadomo. Dlaczego horrory to będzie osobna seria? Właśnie to jest nawiązanie do poprzedniej części pytania, czy planuję jakieś nowe serie? Będzie... Aha, czy nie będzie seria, to będzie odcinek dodatkowy do Ataku na Marginesie, w którym wyjaśnię, dlaczego akurat zacząłem nagrywać horrory. Tak, bo to też prosiliście i to będzie. Lubię się bać, tak, lubię w grach się bać, bo to jest chyba takie, to są takie emocje, które właśnie występują specyficznie w grach. Jeśli mam jakąś strzelankę, tam za dużo emocji nie ma. I chyba że jest zarobista jakaś fabuła, gdzie aż się cali chodzimy, bo fajnie się gra. Ale strasznie lubię się bać, bo to jest fajne. <laughs> Czekaj,
Czyli czwarte pytanie już mogę.
nie, tak, czekaj, jeszcze planuję.
Odpowiedziałeś na każde pytanie.
<laughs> Planuję serię, będzie to szybkie info, które zacząłem właśnie dzisiaj, w razie, ale to takie jest, będzie sporadycznie. Nie będzie się pojawiało za często chyba. O, i teraz jest seria czterech pytań.
Już mogę? Czwarte.
To zaraz coś wam wyjaśnię. No mów.
Jaka jest różnica między dżemem a marmoladą?
I tak, najpierw powiem, że wstawiłem 4 pytania jednego użytkownika, bo tam później też jest kilka pytań różnych użytkowników, co wiąże się z tym, że naraz jest na razie, wiadomo, zacząłem dopiero tą serię, więc pytań jest naprawdę w cholerę i każdy by chciał się dowiedzieć wielu różnych rzeczy, tak żeby odpowiadał na wszystkie pytania, nawet jeśli ktoś zapyta ich 20. Tylko później, jak będzie nas już więcej i już zacznie się trochę rozwijać z tą serią, to fajnie byłoby, jakbyście zadawali po jednym pytaniu, bo tak będzie w sumie fajniej tego. Czyli tak, drzemem się smaruje, marmoladą się obkłada. To jest główna różnica między drzemem a marmoladą. <laughs> Poważnie, gdzieś, no poważnie, czytałem gdzieś o tym.
Serio?
Drzemem się smaruje,
Ja bym powiedziała, że dżem jest bardziej galaretkowaty niż marmolada i smaczniejszy.
a marmoladą obkłada. To jest tak, ale marmolada jest sztywniejsza taka, to jest taki typowy blok, taki, wiesz, sztywny, taki gęsty, taki bardziej jak galaretka coś. <laughs> No, dawaj, kolejne.
Następne pytanie. Lubisz placki?
Tak.
Co lub kto miał wpływ na to, że zacząłeś kręcić filmiki? Niewyraźnie czytam.
Czy tego pytania już wcześniej nie było? Nie, ale w razie czego to powiem jeszcze raz. Wpływ, wcześniej źle się wypowiedziałem, bo wpływ nie miał tylko i wyłącznie Rock, tak, i Rojo, ale też pewna osoba zagraniczna, za granicę raczej, tak by było lepiej. Jest to Halloween 4545, który nagrywał horrory. I dostałem taką wenę do nagrywania różnych filmików od Rocka, ale dlaczego akurat horrory, to właśnie od Halloween 4545. Bardzo fajne horrory nagrywał i pomyślałem, że też będzie fajnie, jak takie nagram. Także te dwie osoby.
Już?
No. No i w sumie co to nuda, bo się bardzo nudziłem wakacje i chciałem nagrywać. <laughs> Ale
Jaki tytuł miała twoja pierwsza gra?
Pierwsza gra, ale z Pegasusa czy z PC-ta, bo to też jest tak trochę otwarcie. Jeśli chodzi o komputer, o PC, o nie, z konsoli. Pierwszy z konsoli to pierwsza gra to była chyba Tanki. Się takimi małymi czołgami jeździło, trzeba było bronić orzełka. Bardzo fajna gra była, tylko nie pamiętam, co było wcześniej, bo dostałem takiego kartridża od Rosjan, <laughs> od ruskich na tym, na giełdzie. Za 10 zł były takie kartridże fajne i tam było kilka gier różnych na tym. Ja dostałem kilka naraz w sumie i to wszystkie gry były tam.
Może nie przyznawaj się lepiej do tego.
Nie, tam różne gry od ruskich miałem.
<laughs>
One były niekoniecznie oryginalne, ale myślałem kiedyś, że były oryginalne, to nie jest moja wina naprawdę. Toy Story 2, Quake 2.
Łukasz, pytanie było...
Tak, tak! Cicho!
Jaka była twoja pierwsza gra, nie czy kupowałeś u ruskich, tak?
Cicho! <laughs> Czyli pierwsza gra Tanki albo Bomberman jeszcze był, takie bomby się podkładało. A na PC-ta nie pamiętam naprawdę, która była pierwsza gra. Chyba Toy Story 2. Co ja pierdzielę, Mario był pierwszy. Jakie Toy Story 2? Mario. Mario Prehistoric.
Następne pytanie.
Cycle z takimi motorami się jeździło. Będzie to w kolejnej serii Powrót do przeszłości.
Cicho bądź!
<laughs>
Bodajże ósme pytanie, moje ulubione. Co sądzisz o teraźniejszej modzie młodzieżowej? Mam na myśli rurki, sweterki i grzywki na boku. Powinnam się schować z tą rurką.
Przyznam się, że nie widziałem nigdy kogoś takiego, tak ubranego na ulicy. Widziałeś kogoś takiego na ulicy, tak ubranego?
Rurki, sweterki i ogólnie takie.
Rurki ponoć są bardzo męskie, ale szczerze mówiąc to... Rurki, sweterki i ogólnie takie.
No ale patrz, rurki i jakiś sweterek, no jeny, no.
No sweterki już nie podobają, to nie jest męskie w ogóle.
<laughs>
<laughs> Co?
To jest ogólnie moda młodzieżowa, nie męska.
Aha, no ale sweterki też zwykłe w sweterkach.
I grzywki na bok, pięknie.
<laughs> Grzywki na bok, chodzi ci... Z tego wynika, to jest idealny opis emo. Jeśli chodzi ci o emo, mógłbyś napisać, co sądzisz o emo. Grzywki na bok, sweterki, jakieś ciasne spodenki i czarny makijaż.
Łukasz, mam rurki i grzywkę na bok, jestem emo?
Ty jesteś dziewczyną, ale na pewno koledze Piotrkowi chodziło o... Nie, przepraszam, nie Piotrkowi, <laughs> tamtemu gościowi chodziło o pewnie o takie, o facetów dzisiaj, no. Moda młodzieżowa to jest takie otwarte, bo słuchajcie, rurki dla dziewczyn pasują oczywiście, ale dla facetów to nie bardzo w sumie mi się wydaje.
Jeżeli chodzi o faceta, to...
Chociaż to jest niby bardzo fajne i tego.
Mi się wydaje, zależy dla kogo. Dla jakiego.
Ja, słuchajcie, lubię sztruks. Są te takie dżinsy takie takie pofałdowane, takie, nie? No, to sztruksy i dżinsy lubię, ale ciemne, czarne najlepiej, albo dresy lubię też, o. Dresy są fajne.
Łukasz gustuje w mafii.
Mafia. Lubię czarne ogólnie, zobaczcie, ja zawsze w każdym odcinku na czarno, czarne koszulki, czarne spodnie.
<laughs> Nie przyznawaj się, w jakim odcinku jesteś w czym, bo wyjdzie w to, że jesteś w tej samej koszulce i będzie przypał.
<laughs>
<laughs>
W tej samej koszulce za każdym razem. Dobra, kolejne pytanie.
Ojej. Jeszcze takie inne pytanie. Masz... Co? Mysz żyje w domu, a szczur na zewnątrz. Nigdy nie widziałem myszy w parku. Czy mysz wychodząc z domu staje się szczurem?
Sądzę, że mysz to mysz, a szczur to szczur.
Cii. Wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie.
<laughs>
Odpowiem tak.
Nie wiem. <laughs>
Mysz żyje w domu. Załóżmy, że ty żyjesz w domu. Menel żyje pod mostem. Czy ty, wychodząc z domu, idąc pod most, stajesz się menelem?
Stajesz się menelem.
Ha! That's a good point! Czyli chyba nie staje się szczurem, niestety.
Też tak myślę.
To jest bardzo stare pytanie teraz. Dobra, pytaj.
<clears throat>
No dalej, dalej, come on.
Kogo obstawiasz w finale Ligi Mistrzów?
Liga Mistrzów skończyła się, prawda, 20, zdaje się tam 2, 4, sorry, wybaczcie, maja. Nie oglądałem, nie oglądam piłki nożnej, naprawdę nie interesuję się tym, ale widziałem, kto grał i obstawiałem Chelsea. I Chelsea wygrało, jest.
Następny Chelsea.
Tak. <laughs> Ale Chelsea, tak.
Czy kiedyś zrobiło ci coś stare jajo?
To jest nawiązanie do tego odcinka ze śmiesznymi tymi końcówkami. Nie, mi nic stare nie zrobiło na szczęście. Jak nie widać. <laughs> Nie, nic mi nie zrobiło stare.
Następne pytanie. Nagrasz kiedyś mapkę z amnezji Fear the Darkness?
Fear the Darkness. Czy to nie jest czasami to z tymi klaunami? Możliwe, że zrobię, aczkolwiek widziałem u PewDie'ego chyba, oglądałem. Bo oglądałem kilka let's playów, nudziło mi się w nocy, ja nie mogę spać w nocy, więc oglądam let's playe tego PewDie'ego, PewDiePie'a, więc bodajże widziałem tą mapkę, ale czemu nie? Ja będę szukał różnych i właśnie teraz mam takie pytanie do was. Znaczy prośbę, piszcie w komentarzach, jakbyście mieli, znaczy nie w komentarzach do tej serii, tylko mi na prywatną wiadomość najlepiej. Jeśli macie jakieś fajne mapki, customki i linki do nich, to wysyłajcie, z chęcią nagram.
13. pytanie. Kiedy nagrasz tą całą Amnezję 2?
No jak wyjdzie? Bo na razie nie ma Amnezji 2, jeszcze nie wyszła. Na razie jest w planach jeszcze takich konstrukcyjnych i jak się pojawi, to oczywiście sobie ściągnę i...
Jesteś zadowolony z tylu widzów na tyle filmów?
Tak! Jestem zadowolony z widzów na tyle filmów, bo... No tak, bo ja się nie spodziewałem, że w ogóle będę miał widzów, to nie było to punktem mojego jakby tworzenia filmików. Trochę się to zmieniło, jak widać, bo teraz nagrywam w sumie dla was i z wami też, w pewnym sensie. Ale zacząłem nagrywać, bo mi się naprawdę nudziło w wakacje, siedziałem i się nudziłem strasznie. Sobie postanowiłem nagrywać, także jestem bardzo zadowolony, że w ogóle mam jakichkolwiek widzów i tak trzymajcie, subskrybujcie mój kanał.
Jaki masz stosunek do papierosów i alkoholu? Co? Źle przeczytałam? Nie podoba ci się?
Gdzie ja byłem ostatnio? <laughs>
Pomińmy pytanie.
Nie, mogę o papierosach powiedzieć, o alkoholu nie powinienem się wypowiadać, bo ostatnio strasznie się zepsułem pod tym względem. <laughs> Nie, zrobiłem coś głupiego. Może opowiem, może nie, nie wiem. To takie jest trochę niezbyt chwalebne.
Niezbyt.
<laughs> Nie jest zbyt chwalebne. Papierosy to jest najgorsze zło, jakie mogło istnieć w tym świecie, naprawdę. Z badań wynika, że i marihuana nawet jest fajniejsza. Papierosy to jest zło i to go się nie powinno w ogóle zaczynać. Jeśli ktoś palił w podstawówce, jak ja widziałem, jak w podstawówce ktoś palił papierosy, to miałem ochotę mu przypierdzielić. No ale słuchajcie, no, część z was też mogła zacząć w podstawówce, możecie się czuć teraz w tej chwili urażeni czy coś, no.
Dosłownie.
Z różnych powodów, tak, człowiek zaczyna palić, no. Jedni mają jakiś problem na przykład, z którym mogą sobie poradzić, jedni tak po prostu dla szpanu. No ci, którzy dla szpanu zaczęli palić, naprawdę dzisiaj mają wielki problem i tylko im współczuć. Jeśli chodzi o alkohol, to jestem tego zdania, że fajnie sobie wypić na przykład w fajnym towarzystwie, tak?
Na działce na przykład.
Czy na działce, ale słuchajcie, dowiedziałem się ostatnio rzeczy, której no w sumie nie piłem, tak? Żeby się upić. Co się zdarzyło właśnie 2 dni temu. To w sumie w całym moim życiu upiłem się 2 razy tak, że miałem kaca rano, ale ogólnie to nic potem, tak ogólnie to nie upijam się i bardzo rzadko piję. Ale impreza była fajna, naprawdę, <laughs> udało się.
Wtedy jak wyleciałeś w krzaki na działce też.
Tak, i wpadłem krzaki na działce, tylko czemu mam buty takie brudne dzisiaj ogólnie?
Bo ich jeszcze nie umyłeś?
<laughs> Nieważne, bo tam ktoś mi coś zrobił na te buty niedobrego.
Od czasu Usuń to lepiej, wytrzyj.
<laughs> Ale tak, i jeszcze o alkoholu coś powiem, że należy pić z umiarem, to jest najważniejsze i dużo się ruszać, jak się pije, i dużo jeść.
O.
To jest najważniejsze. Także ja pominąłem tę kwestię i <laughs> źle skończyłem. Ale alkohol jest ogólnie fajny.
Czyli hasło brzmi ruszać się, żygać, biegać
Ale podsumowując, można się dobrze bawić bez alkoholu.
i tak dalej.
Alkohol to jest tylko taki fajny, fajny dopalacz, tak, żeby się można trochę rozkręcić, rozluźnić najwyżej. Come on, let's get it on.
Co sądzisz o serii Stalker? Jeśli jeszcze nie grałeś, to czy planujesz zagrać w przyszłości?
Czyli tak, podzieliliśmy sobie na 3 części. Sądzę o serii Stalker, że jest zajebista, jest to najlepsza chyba gra, w jaką grałem. Chyba to można dopowiedzieć do poprzedniego, jaka jest najlepsza gra, w którą grałeś. No ale nie, no, najlepsza chyba nie. Ale bardzo fajna, naprawdę mi się bardzo podobała. Grałem, przeszedłem ze złe zakończenie, oczywiście musiałem zrobić, bo czemu by nie. I nie planuję zagrać w przyszłości, mimo że grałem tylko raz, bo nie nadaje się do takich serii. Ja lubię w Stalkerze, uwielbiałem iść na przykład sobie lasem, stanąć sobie za drzewkiem, włączyć sobie lornetkę i przez lornetkę patrzeć pół godziny, czy nikogo nie ma gdzieś na drodze. Potem wybiegałem, bawiłem się w komandosa, chowałem się za kolejnym drzewkiem, ogarniałem wszystko, bawiłem się, że jestem napromieniowany i że wszędzie atakują jakieś dziwne monstra i musiałem przed nimi uciekać. Nie zawsze podejmowałem walkę. Także nie nadaje się takiej serii, bo zajęłaby 500 odcinków.
Ostatnie pytanie. Czy pokażesz nam swojego psa?
Dobra. Mogę wam pokazać swojego psa, tylko muszę się ogarnąć. Także słuchajcie, dobra, chwila.
Przy okazji pokażę wam mieszkanko może, chociaż mam trochę burdel.
No, no to lepiej nie.
O! Idziemy zapolować na psa. Śpi. On tam śpi. Ja pierniczę. Pokażemy z bliska. O, ta, podłogi będę miał wymieniane niedługo, więc na to nie patrzcie. Pokaż się swoim widzom.
Mordeczko nasza, Agatka.
O jeju, jeju. Zapytacie pewnie, jakiej jest rasy, niestety rasy to nie ma. <laughs> To jest bokser mieszany z Amstaffem bodajże.
Znaczy on jest mieszańcem boksera z amstaffem.
Tak mi się wydaje. O, leży sobie. Dobra. To by było na tyle tych pytań. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. Pożegnaj się jakoś.
Na razie.
No zajebiście. Także <laughs> na razie.
Co ja mam powiedzieć?